Kochani, boimy się. Po piętnastu latach działalności Centaurus stanął na krawędzi. Dramat, jaki rozgrywa się teraz na, na świecie, dosięgnął także zwierząt, bo one są w stu procentach zależne od nas. Bez nas zwyczajnie czeka je śmierć. Błagamy Was, pomóżcie naszym zwierzakom, abyśmy nie zniknęli z mapy Europy, bo w jednej sekundzie zmieniło się wszystko. Przez piętnaście lat ratowaliśmy zwierzęta. Daliśmy życie ponad tysiącu stu koniom, ponad pięciuset psom, setkom kotów i kilkuset zwierzętom gospodarskim i dzikim. W Szczedrzykowicach prowadzimy największy azyl dla koni w Europie, gdzie na co dzień opiekujemy się prawie pięciuset końmi i stadem pozostałych zwierząt. To wszystko dzięki Wam, bo doskonale zdajemy sobie sprawę, że samą miłością zwierząt się nie nakarmi. Patrzymy dziś na nasze zwierzęta zupełnie nieświadomie tego, co się dzieje. Czytamy informacje o kolejnych obszarach, gdzie jest wirus, o kolejnych zakażonych w Polsce, o masowej panice i kwarantannach. Nie wiemy, czy za dwa miesiące będziemy istnieć. Nie wiemy, co stanie się z setkami koni. Być może bluźnierstwem dla wielu jest zastanawianie się nad tym, gdy dziś na świecie w wyniku pandemii umiera tylu ludzi. Sytuacja jest dramatyczna. Jeśli zostanie nałożona kwarantanna na kogokolwiek na folwarku, nikt nie wjedzie z dostawami. Ani siana, ani owsa, ani niczego. Zwierzęta, które zachorują, nie otrzymają pomocy. Same pięćset koni to dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, by je wykarmić. Któż to udźwignie? Gdzież leczenie? Gdzie setki innych zwierząt? Zwierzęta w hotelach. Miesięcznie potrzebujemy kilkaset tysięcy złotych na opłacenie leczenia, paliwa do ciągników, rachunków, paszy dla koni, karmy dla psów i kotów, bieżących remontów, hoteli dla zwierząt, stajennych. To kwota, jaką co miesiąc musieliśmy wyprosić po firmach. I od lat udawało nam się pozyskać na wspieranie tego szarego codziennego życia folwarcznego wiele firm. Bez ich wsparcia nasze zwierzęta umrą z głodu. Nie wydarzy się cud. Tak, nie byliśmy na to przygotowani, ale nikt na świecie nie był. Za chwilę braknie nam jedzenia dla zwierząt. I to będzie największy dramat. Za moment nie będziemy mogli zapłacić stajennym, opłacić leczenia zwierząt, bo poza zbiórkami mamy setki zwierząt, które wizytują weterynarzy kilka razy w miesiącu.
Już nie jesteśmy w stanie zapłacić. Stajemy przed Wami z pełnym zrozumieniem decyzji, jaką podejmiecie. Chcemy spróbować ocalić nasze zwierzęta i działalność. Boimy się, że nasza wola tu nie wystarczy. W obliczu tej tragedii ludzkiej i ponadczasowej nasze zwierzęta mogą za moment przestać być dla tego świata ważne. Błagamy Was ostatkiem nadziei, pomóżcie naszym zwierzakom przetrwać. Za miesiąc czy dwa może już nie być co ratować. Na trzy miesiące przetrwania potrzebny jest też milion. Tak, tyle to kosztuje. I tyle funduszy udawało nam się pozyskać od firm co miesiąc, przez wiele lat, w efekcie różnych projektów. Czy zwierzęta z azylu okażą się warte miliona w świecie, który trzęsie się w posadach? Nie wiemy. Ale jesteśmy im winni tą próbę. Wierzymy, że nasz azyl przetrwa. Prosimy Was o wsparcie. Jeśli nie możecie sami już więcej zrobić, przekażcie informacje dalej. Razem możemy wszystko. O tym przekonaliśmy się tysiące razy. Dziękujemy.